Dzisiaj jesteśmy, kochani, w Primarku. Primarku, jak to tam każdy inaczej mówi, ale obojętnie. Zobaczymy sobie, co tutaj mają. Ja tu rzadko bywam, ale pokażę Wam, co tutaj dzisiaj dają w prezencie. <laughs> Nie dają w prezencie, ale zobaczymy sobie. Widzę, że mają takie ładne kamizelki. 16 euro. No te torby są fajne. Takie trochę plażowe. Też 17 euro, ale zobaczcie, też tutaj cena też jest polska, więc można sobie od razu zobaczyć. 22 euro albo 95 zł. Widzę, że tu już lato panuje. Już tu lato panuje. Zobaczcie, jakie fajne. 16 euro, 70 zł. Jest tu jakaś metka? Powinno pisać na tej metce, ale nie ma. Chciałam zobaczyć, z czego dokładnie jest ten, z czego dokładnie są te spodnie. Ale to chyba trzeba byłoby zaglądać do środka. Tutaj mamy taką bluzeczkę. Made in Vietnam. Co to jest? Ciężko tak jedną ręką. O, nawet całkiem dobry skład. 80% wiskoza, a reszta to poliamid. Dlatego takie fajne w dotyku. Nie najgorzej. Różne rzeczy tutaj są. Naprawdę przeróżne. O, spodnie jeansowe również. Te są akurat bardzo duże. 22 euro, 95 zł.
Len, właśnie. To był len, to wcześniej te jasne spodnie to też był len. 130 zł, 30 euro. Bardzo lubię len. Len się fajnie nosi, czasem się troszeczkę pognie, ale ogólnie widzę, że len króluje. Tu też mamy len. 100%. Widzę, że już Primark nie robi tyle z poliestru, a może robi, tylko ja trafiam akurat teraz na takie lepsze, naturalne materiały. 155 zł, 36 euro. To też ładna. A tu mamy z tyłu jaki ładny kolor. Piękny. O, ja się widzę w takim kolorze, ja Wam powiem. Do tego biała bluzka, biały t-shirt i jeansówka. Przepięknie by to wyglądało na lato. One kosztują. One też są bardzo wygodne takie spodnie. To nie jest chyba 100% len, bo tak czuję, że nie jest. Ale co tu mamy? Czekajcie. 50% poliestru w tym jest, ale wydaje się, że te drugie 50% to chyba jest len, więc fajne. Naprawdę fajne. Jakie tu są rozmiary? Tylko S. Tylko S. No to za małe. Ale ładny kolor. Ładny kolor, bardzo ładny. O, tu ich mamy więcej. Tu ich mamy więcej. Tu są jeszcze one też, ale te są już z lnu i widzicie, one się już bardziej mną. Tu mamy jeszcze taką sukienkę. Już na lato i to jest 125 zł, 28 euro. Ale te spodnie mnie tutaj bardzo zaciekawiły. Na lato fantastyczne. Ja mam parę takich spodni. Właśnie takich lekkich, szerokich na lato. Muszę je powyciągać w ogóle, bo potem człowiek zapomina, co tam ma w tej szafie. A ja mam je w ogóle gdzieś pod łóżkiem te letnie. Tutaj mamy też taką ładną bluzeczkę. Kolor taki pudrowy róż. Bardzo lubię pudrowy róż. Ile ona kosztowała? Czekajcie, 90 zł, 20 euro. Tutaj mamy, słuchajcie, paski. Widać po mnie, ja uwielbiam paski. A tutaj mamy jakieś paski, idziemy <laughs> zobaczyć na paski. Tutaj mamy paski. Ja strasznie lubię. Strasznie lubię takie koszulki z paski, ale muszą być biało-granatowe jakoś tak, ale też mam inne. Zobaczcie znowu, wszystkie to są S. Ojej, oj.
Nie fajnie. Tu jeszcze mamy coś paskowanego, takiego. Oczywiście dla mnie za krótkie. Nie wiem, czemu takie krótkie szyją. Ja jestem wysoka, jak wiecie, i często mam problem z tym. Ile ta bluzka jeszcze kosztowała? 39 zł, 9 euro, ale wiecie co, fantastyczna jakość. I to jest chyba ten rozmiar taki uniwersalny. Ja ją chyba przymierzę, bo ona chyba będzie na mnie dobra. Pomimo, że to jest S-ka. Zobaczymy, muszę ją przymierzyć. To też jest fajne. To też jest fajne. Idziemy dalej. Tutaj same dżinsy. A dżinsów to ja mam dość. Mam, że ładne rzeczy tutaj takie już letnie są. Takie bardzo kolorowe. Strasznie mi się ta bluzka podoba. W ogóle piękny kolor. Na t-shirt to otworzyć i tak sobie po prostu mieć jako narzutkę. Przepięknie to będzie wyglądać. 50 zł, czyli 12 euro. Myślę, że fajna. To taka troszeczkę żorżeta, ale mogę się mylić. Zobaczmy od środka, co to jest. Czekajcie. Co to mamy? To jest 100% cotton, czyli bawełna. Więc tu nie będzie nic nas za mocno grzać. W sensie jak poliester. Myślę, że fajna. Za 12 euro. Tak mówię, jako narzutka. Nie żeby zapinać. O, tu jeszcze mam okularów tonę słonecznych. Nie jestem fanką okularów z Primarka. 5 euro. Ale pewnie niektórzy lubią. Zobaczcie, te jakie różowe, ładne. Też 5 euro. Ciekawa jestem, ile w Polsce jest Primarków już. Tu mamy już takie plażowe rzeczy. O, widzicie, tutaj też jest ta sama bluzka, co wcześniej niebieska, tylko w bieli. Myślę, że to jest chociażby na, wiecie co, na kostium kąpielowy. Też będzie fajny. O, różowa jest. Tu mamy różowe spodnie, bardzo fajne, na plażę. Też można ubrać na kostium. One kosztują 60 zł, 14 euro. No jest tu trochę tych rzeczy. A ja wychodzę, znaczy wychodzę, idę najpierw do przymierzalni, przymierzyć tą bluzkę, zobaczę.
A tu mamy piżamki. Tu mamy piżamki, jakie ładne. Jak z Victoria's Secret, takie różowe. Spodnie kosztują, już Wam mówię, 14 euro 60 zł, a góra 12 euro 50 zł, ale myślę, że spokojnie można dół ubrać na przykład z takim czymś, jak się chce. O, jeszcze są takie fajne, widzicie? Spodenki do spania. Tu jest więcej tych takich ubrań na wieczór do spania. Szlafroczki. O, to taki dziwny szlafrok, to taka narzutka w zasadzie. Ale słodkie. Ile to kosztuje? Zobaczmy. Tutaj chyba ceny nie ma, a nie jest cena. Zobaczmy. 95 zł, 21 euro. Hello Kitty. O, tak to się nazywa. Już zapomniałam. Ze sobą tą koszulkę w paski. Też tak macie, że wam się nie chce tego przemierzać. A jeszcze jak stoi jakaś kolejka przed przymierzalnią, to już w ogóle. No nic, ale chyba przymierzę. Tutaj mamy torebki jakieś różne, plecaczki. Jakieś takie torby podróżne, ala podróżne. Fajne te torby. Po ile? Takie trochę ortalionowe, zobaczcie. 85 zł, 19 euro. I tu więcej rzeczy jest, są jeszcze plecaki, walizki. A tu mamy takie bardziej chyba też plażowe. To jest po 50 zł, czyli 12 euro. Tu mamy skarpetek tonę każdej maści, kolorów i wielkości. I tu mamy parę rzeczy do domu. Tu jest bardzo mały, że tak powiem, ten dział. Ale ładny ten zajączek za 7 euro. Piękny. Ja zawsze się uśmiecham do takich Takich rzeczy. Wolę używane, bo są przeważnie tańsze. Ale są piękne, no nie ukrywajmy, że są te rzeczy tutaj piękne. Co tu jeszcze mamy? Tak jak mówię, ten dział tutaj jest bardzo mały. Bywają Primarkty, gdzie jest to większe. Ramki na zdjęcia. Tu mamy takie kwiaty już w tym wazonie, one są przyklejone na dole. No takie tulipany na przykład kosztują 16 euro. Jest tu parę rzeczy ciekawych. Jak kupować nic nie będę, ale mogę Wam pokazać. I bajzel. Jak zwykle w Primarkach często jest bajzel, nie wiem czemu. Jakoś sobie z tym nie radzą. Pościel. I tu jeszcze mamy świeczki. O, takie śmieszne, udające kubek do picia. Wiecie, takie kubki potem można fajnie wykorzystać do czegoś. Chociażby pędzle takie do malowania, wiecie, powsadzać do tego potem. To fajnie potem wygląda. Tu mamy jakieś malutkie bukieciki po 2 euro. Tu mamy takie o na mydło. Tu mamy takie o na przykład kosmetyki albo perfumy. To kosztuje 8 euro. Tu mamy takie ręczniki, które się na podłodze kładą, takie dywaniki ala. No i tutaj jest przymierzalnia, ale jest zamknięta. No i nie jest ten dział duży. Ale co zrobić? Powiem szczerze, że lepiej przymierzyć, bo potem z nimi walczyć. Tutaj w Primarku raz się spotkałam, że nie chcieli mi coś przyjąć z powrotem. Chociaż powiem szczerze, że w Niemczech na ogół jest to naprawdę bardzo respektowane i raczej się nie zdarza, żeby coś można było nie oddać. Ale tu mi się zdarzyło, więc wolałabym jednak przymierzyć. Także idę na dół z powrotem i będę przymierzać. Bardzo lubię też, słuchajcie, bluzy z kapturem. Uwielbiam, zresztą nieraz mnie widzieliście.
Tu akurat chyba nie ma chwilowo takich bluz, są tylko takie, widzicie, bez kapuzy. One są zawsze bardzo tanie. Tu kosztuje, widzicie, 7 euro, to naprawdę jest niewiele. To jest bardzo ładna. I one są takie milusie. Naprawdę Wam polecam, bo ja mam ich parę. Też po 7 euro, żeby była z kapuzą. Powiem szczerze, że tutaj ona jest dość wąska. I to mi za bardzo nie pasi. Ale gdyby ta była z kapuzą, to pewnie bym ją wzięła. O, spadła mi moja bluzka. O, tu są z kapuzą. Ale ogólnie to nie za bardzo lubię z napisami. Ale pewnie jak niektórzy z Was lubią z napisami, to na pewno. No. Powiem Wam, nie lubię, jak tutaj jest tak bardzo u góry ściśnięte. Jak zaraz mi się to jakoś przeszkadza. Także nie biorę jej. Tutaj ta przymierzalnia to jest jakiś labirynt. Zobaczcie, ile się idzie.
Aber schöner. Ja, sehr schön.
Tak naokoło. Także kochani, żadnych zakupów dzisiaj. Zresztą miałam mało czasu, więc tylko tak wskoczyłam na chwilę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego razu. Pa!